Anna Rękawek, dobry wieczór. Witam Państwa w salonie marki Skoda w Siedlcach, u jednego z największych dealerów w Polsce. CARSED, bo o nich mowa, to ceniony w całej Polsce za pełen profesjonalizm i jakość obsługi dealer Volkswagena, Seata, Skody, Cupry i Volkswagenów dostawczych. Już teraz zachęcam Państwa, abyście pozostali z nami przez całą transmisję, bo zapowiada się naprawdę bardzo ciekawe spotkanie. Zaprezentujemy Państwu najnowszy model auta, w pełni elektryczny ENYAQ od Skody. A o tym opowie ekspert marki Skoda w CARSED, Mariusz Cudny. Zapraszam.
Witam Cię, Aniu, dobry wieczór wszystkim.
Cześć.
Bardzo dziękuję za zapowiedź. Cieszę się bardzo, że jesteście tak licznie na Facebooku, że nas wspieracie. Zapewne większość z Was to nasi zadowoleni klienci, ale też na pewno osoby, które są bardzo związane z marką Skoda. E, dziękujemy za te pytania, które zadaliście nam też drogą Messengera. Na część z nich już w trakcie tego spotkania postaramy się odpowiedzieć. A ja, Aniu, mam pierwsze pytanie do Ciebie. Czy wiesz, skąd pochodzi nazwa ENYAQ?
Nie wiem, przez cały dzień dzisiaj się zastanawiałam. Fajnie, że o tym mówisz.
E, a ja dowiedziałem się o niej niedawno. Słowo ENYAQ pochodzi od irlandzkiego słowa Enya, czyli źródło życia, i z taką myślą inżynierowie, projektanci skonstruowali ten samochód i oddali go do użytkowania naszym klientom. Z zewnątrz ten samochód prezentuje dużo dynamiki, energii, szczególnie jeżeli mamy odpalone światła w przedniej części tego auta, a to wszystko dzięki bardzo wydatnym liniom oraz perfekcyjnie dobranym proporcjom w tym samochodzie.
To prawda.
Środek prezentuje się, zapewniam, jeszcze ciekawiej.
Mhm. Wszystko, co mówisz, również zauważyłam. Pojazdy elektryczne często kojarzą nam się z autami miejskimi. Jednak patrząc na tego suwa, jest on sporych gabarytów.
Mhm. Tak, to prawda. My jesteśmy przyzwyczajeni, że samochód w pełni ekologiczny, elektryczny to musi być małe auto, które ma mały zasięg. No i tutaj Skoda ENYAQ totalnie przełamała tą barierę. To naprawdę spory samochód. On jest mniejszy tylko o pięć centymetrów od naszego największego suwa, jakim jest Skoda Kodiaq, a to jest naprawdę duże auto. Samochód, który pomieści pięcioosobową rodzinę, pozwoli na pokonanie dystansu ponad pięćset kilometrów, daje osiągi, jeśli chodzi o przyspieszenie, osiem i pół sekundy do stu kilometrów z prędkością sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o zasięg tego auta, mamy do wyboru dwie baterie. Jedna jest o pojemności sześćdziesiąt dwa kilowatogodziny. My mamy tutaj auto z tą największą baterią osiemdziesiąt dwie kilowatogodziny. Bez problemu zrobisz nim pięćset kilometrów zasięgu.
Świetnie. Dziś, drodzy Państwo, będziemy dużo mówić odnośnie ładowania. I tutaj, Mariusz, mam pewne obawy, jeśli chodzi o Waszych klientów. W Polsce niestety nie ma zbyt wielu stacji do ładowania na stacjach benzynowych i zastanawiam się, czy klienci nie będą mieli problemu z tym, aby naładować swój bak elektryczny energią niezbędną do jazdy?
Mhm. Mhm, to jest bardzo dobre pytanie, bardzo często nam klienci to pytanie zadają. E, tak, to wszystko tak się dynamicznie zmienia, że za chwilkę każdy będzie słyszał o stacji ładowania, która znajduje się w pobliżu naszego domu, garażu, ale to za chwilkę o tym Ci opowiem. Posłuchaj, taką najprostszą metodą ładowania naszego auta jest nasze własne gniazdko, które posiadasz w garażu, albo przy garażu, albo w domu, czy też w ogródku. Podłączenie samochodu do takiego zwykłego gniazdka pozwala naładować baterię, która zwiększy zasięg samochodu jakieś sto kilometrów. A wiemy, że dla większości z nas jest to dystans, który spokojnie wystarczy do dojazdu do pracy, powrót z pracy, zrobienie zakupów po drodze, mhm.
Jasne.
ewentualnie zabranie dzieci z przedszkola czy szkoły i zrobienie jeszcze raz zakupów na przykład. E, oczywiście jest to tylko jedno z roz-, rozwiązań i takie domowe gniazdko wymaga od nas dłuższego czasu ładowania, bo wynosi on z reguły jakieś dwadzieścia trzydzieści godzin w zależności od e, pojemności baterii. Ale nie jest to oczywiście jedno rozwiązanie. Możemy skorzystać z bardziej profesjonalnych ładowarek, które również możemy zamontować w naszym własnym garażu, czy też tak zwanych ładomo-, ładowarek, mm, przydomowych typu wallbox. Jedna z nich znajduje się tutaj mhm. po mojej prawej stronie.
I to jest ładowarka, która jest u Was na stałe w salonie CARSED.
Tak, oczywiście klienci mogą skorzystać z takiego ładowania, e, przyjeżdżając do nas do salonu, czy też zasięgając jakichś informacji o produktach, czy o innych modelach, w międzyczasie mogą się podłączyć, prawda, i takie auto, e, elektryczne naładować, czy też po prostu doładować.
Mhm. To w takim mhm. razie sprawdźmy, pokażmy widzom, jak wygląda ładowanie w baku elektrycznym.
Mhm. Obsługa e, takiego gniazda jest niezwykle prosta. Tankowanie jest bardzo podobne do tankowania, które dokonujesz w każdej stacji benzynowej.
Mhm.
Po prostu polega na włożeniu tej oto wtyczki do gniazda ładowania i tak naprawdę już czekamy, aż nasz samochód naładuje się do poziomu, e, przez nas, prawda, żądanego, czy też może czekamy na jakąś konkretną pojemność, prawda, baterii, która doprowadzi nas do wybranego celu.
I już. Mhm.
Mówiłem Ci, że nie jest to jedyny sposób. Ten sposób pozwala naładować baterię do pełna w jakieś siedem i pół godziny, ale na rynku istnieją bardzo mocne ładowarki.
Właśnie.
One mają moc około stu albo stu dwudziestu pięciu kilowatów i dzięki takim ładowarkom, e, od, które tak szybko ładują te baterie, są w stanie uzupełnić ją od pięciu do osiemdziesięciu procent w niespełna czterdzieści minut.
Mhm.
To już jest naprawdę świetny wynik.
Wow.
Pamiętam, że kiedyś, e, powiedzmy, miałem taki t-, stary telefon, który ładowałem osiem godzin po to, żeby, to była chyba Nokia siedem trzy dziesięć.
Mhm.
E, ładowałem go osiem godzin po to, aby móc z niego korzystać kilka dni. Teraz wyobraź sobie,
Zobacz, czyli nasze marzenia z dzieciństwa teraz stają się rzeczywistością.
tak, teraz wyobraź sobie, ładujemy telefon czterdzieści minut i praktycznie mamy cały naładowany.
A tak. Tutaj ogromna bateria jest w stanie też być naładowana w czterdzieści minut i dzięki naładowaniu jej do osiemdziesięciu procent mhm. robimy e, kolejne, załóżmy czterysta kilometrów. Natomiast skąd możemy się o takich ładowarkach dowiedzieć? Otóż e, producent Skody posiada fajną aplikację, nazywa się Skoda PowerPass, e, która jest to aplikacja, która pokazuje dostępność prawie stu dziewięćdziesięciu tysięcy ładowarek, które są w Europie. Są, część tych ładowarek obsługiwana jest bardzo skrupulatnie przez dealerów Skody, ale część należy do takiej ogólnoeuropejskiej sieci zawierającej stacje ładowania o nazwie Ionity. Sieć staje się coraz bardziej popularna i niestety musimy się nastawić, że za chwilkę każdy będzie znał tą sieć w swoim domu na przykład.
Mhm. Czyli tak naprawdę na szczęście nie miałam do końca racji, że tych stacji do ładowania pojazdów elektrycznych jest cały czas mało na stacjach benzynowych w Polsce.
Może po prostu nie mieliśmy okazji dowiedzieć się, gdzie się one znajdują. Za pomocą aplikacji MySkoda możesz się dowiedzieć, gdzie się znajduje taka najbliższa stacja.
I tu uprzedziłeś moje pytanie. Tak, bo wiemy już, jak ładować stacjonarnie, a zastanawiałam się, co w momencie, kiedy szykuję się na dalszą podróż.
Mhm.
Chciałabym sprawdzić poziom naładowania baterii w moim aucie. Czy jestem w stanie właśnie skorzystać z jakiejś aplikacji w telefonie?
Mhm. Tak, oczywiście, że tak. W telefonie możesz sprawdzić, jaki jest poziom ładowania baterii w Twoim aucie, jaki dystans możesz pokonać z tym poziomem właśnie. Jeżeli ładujesz samochód, dowiesz się, za ile minut czy za ile godzin ta bateria będzie już naładowana do pełna, prawda? Co więcej, niektóre stacje ładowania wysyłają też informacje, że są wolne albo że możemy sobie tę stację zarezerwować.
Aha.
Wylicza nam, prawda, aplikacja czas dojazdu do takiej stacji i tam też możemy sobie o tyle zaplanować podróż. Załóżmy, robimy przerwę na obiad, czy też hot doga, hot doga, tak. Krótką kawę. E, Doładowujemy samochód i robimy kolejne kilkaset kilometrów. To jest naprawdę w zasięgu naszych możliwości.
Świetnie. Drodzy Państwo, już wiecie, jak auto prezentuje się z zewnątrz i oczywiście to jest bardzo ważne, jednak dla mnie jako kobiety najważniejsze jest jednak wnętrze. Już nie mogę doczekać się, aż zajrzymy do środka.
Zapraszam Cię, Aniu, do wnętrza. Opowiem Ci troszeczkę więcej o jego parametrach.
Świetnie. Okej.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
I jakie są Twoje pierwsze wrażenia?
No, powiem szczerze, aż zaniemówiłam.
Okej. No.
Wnętrze prezentuje się naprawdę doskonale.
Mhm.
Jest bardzo wygodnie, czuję się prawie jak w samolocie.
Jasne.
Wygodny fotel. Opływowa tutaj duża przestrzeń, duży pulpit, no i piękny ekran, wyświetlacz.
Tak, piękny ekran, o nim za, za chwilkę Ci opowiem, bo ma bardzo dużo funkcji, ale to, co producent pokreś-, podkreśla w samochodach elektrycznych, to ich totalna ekologiczność.
Mhm.
Wiemy, że jest zeroemisyjny, nie wydziela żadnych spalin.
Natomiast materiały, które zostały wyko- użyte do wykończenia samochodu, również są maksymalnie, a nawet w pełni ekologiczne. E, jako ciekawostkę powiem Ci, że ta skóra, która tutaj się znajduje we wnętrzu auta, została barwiona naturalny, naturalnymi barwnikami, bez użycia e, w jakiejś części farb chemicznych.
Mhm.
Co więcej, jest piękna odmiana tej tapicerki w kolorze brązowym, która na przykład barwiona jest ekstraktem z liści drzewa oliwkowego.
Mhm.
Fantastyczny ma kolor taki.
Ale jak to brzmi?
Tak, ja uwielbiam kolor tej tapicerki, on jest taki orzechowo-brązowy. Ty pewnie jako kobieta nazwałabyś inaczej ten kolor, ja jako facet mam prawo go inaczej.
Pozwól, że przerwę mogę w międzyczasie e, przetestować.
Mhm. Jasne, bardzo proszę.
To, to w takim razie czy spokój premiera Mateusza
Super. Właśnie słyszymy radio w tle. Drodzy Państwo, czyli wszystko działa.
Tak. Wszystko działa. Nasi klienci, jeśli chodzi o wnętrze, mają do wyboru pięć różnych wersji designu, które mogą komponować w zależności od swoich potrzeb. Jestem pewien, że coś dla siebie znajdziesz.
Mhm. O, już znalazłam.
Widzę, że spodobał Ci się ten wyświetlacz. Aniu, ten wyświetlacz ma wielkość aż trzynastu cali.
Bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Znajduje się w nim bardzo dużo informacji, bardzo intuicyjnych.
Aha. To już taki mały telewizor.
Tak, taki mały telewizor, taki duży tablet, prawda? Tak. Co możemy w nich znaleźć? Przede wszystkim świetnie działająca nawigacja pokazująca stacje ładowania, które znajdują się w pobliżu powiedzmy Twojego domu, czy też możesz sobie zaplanować tak podróż, aby zahaczyć o te stacje ładowania, w których chcesz doładować swój samochód.
Mhm.
Tutaj też włączamy i wyłączamy, czy też aktywujemy, dezaktywujemy większość asystentów. Tutaj oczywiście sterujemy naszymi rozmowami, kontrolujemy zużycie energii, czy też w wolnej chwili możesz skorzystać z zakupów w sklepiku Skoda.
Mhm. Naprawdę?
Tak.
Świetnie.
E, jako ciekawostka, e, świetnie prezentuje się w marce Skoda oświetlenie typu ambiente. Jest to takie oświetlenie LEDowe dookoła auta, które też możesz wybierać, e, jeśli chodzi o różne kolory, i w tym wypadku jest dwukolorowe, czego nie mieliśmy wcześniej w naszych poprzednich samochodach.
Mhm. Muszę to zrobić. Przejrzę się, czy dobrze wyglądam.
Lusterko, no tak, jesteś kobietą.
Jest w porządku?
<laughs> Jest bardzo w porządku. Aniu, ten duży wyświetlacz, który tak Cię zaciekawił na początku, jest wspomagany takim dodatkowym suwakiem.
Dobrze.
On jest, on jest dotykowy.
Mhm.
W jaki sposób działa? Otóż możemy...
Tak, właśnie włączyło nam się radio, prawda?
Mhm, zgadza się. Możemy intuicyjnie zwiększać nagłośnienie radia, zmniejszać, ale też zwiększamy i zmniejszamy obraz nawigacji, czy też regulujemy klimatyzację po lewej i prawej stronie samochodu.
Bardzo intuicyjne.
Producent maksymalnie stawia na bezpieczeństwo i na to, aby kierowca naprawdę minimalizował czynności związane z obsługą tego samochodu, aby całkowicie skupił się na jeździe.
Mhm. Mhm.
Z tego też względu bardzo dużo funkcji przeniesiono do tego oto dotykowego wyświetlacza, a jak widzisz w środku producent pozbył się zbędnych pokręteł, przełączników, które czasami być może sprawiały trudność w obsłudze podczas jazdy, prawda?
Faktycznie. Mhm. Czyli mniej znaczy więcej.
Tak, mniej znaczy więcej, ale to nie wszystko, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Chcę Ci powiedzieć o bardzo ciekawych rozwiązaniach, których nie mieliśmy wcześniej w marce Skoda, a w Skodzie Enyaq pojawiły się po raz pierwszy. Jednym z tych rozwiązań jest wyświetlacz typu head-up o rzeczywistości rozszerzonej. Co to jest wyświetlacz head-up? Jest to taki projektor na szybę czołową, który emituje nam pewne informacje. Tam oprócz prędkości widzimy też znaki drogowe, widzimy tempomat adaptacyjny, widzimy adaptacyjny lane assist. Jest to taka funkcja, która prowadzi nas dwiema, między dwiema liniami. Natomiast jeśli ta droga nagle zacznie skręcać w lewo czy w prawo, system również poprowadzi ten samochód między tymi dwiema liniami.
Mhm.
Fenomenalne rozwiązanie.
Czyli możemy stwierdzić, że jest to taka sztuczna inteligencja?
W pewnym sensie tak, ta sztuczna inteligencja naprawdę dużymi krokami wkracza do motoryzacji i musimy się nastawić, że będzie nam towarzyszyć każdego dnia. Jednym z takich rozwiązań z kolei już bardzo ciekawych i praktycznych, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, jest system automatycznego parkowania.
Mhm.
Wyobraź sobie, że możesz nauczyć swój samochód, w jaki sposób ma zaparkować, tak zwaną kopertę, czyli parkowanie równoległe, czy też parkowanie prostopadłe.
Naprawdę. Mhm.
Ja sam przyznam szczerze, jestem strasznym gadułą przez telefon i nie ukrywam, że jestem słabiej skupiony na tym, jak parkuję samochodem w momencie, kiedy gadam przez telefon. Ta funkcja uruchamiana z aplikacji pozwoli mi zaparkować prostopadle, czy też równolegle samochodem w miejscu, w którym z reguły parkuję.
Przyznam, że ja też. Mhm.
No, wystarczy, że raz po prostu skupię się na tym, żeby auto e, nauczyć parkowania w tym miejscu. Kolejna rzecz. E, na pewno miałaś sytuację, kiedy zaparkowałaś pod marketem, e, wychodzisz z zakupami, no ale niestety z jednej i z drugiej strony samochodu ktoś tak blisko zaparkował, że nie jesteś w stanie komfortowo do swojego samochodu po prostu wsiąść.
Mhm. Opowiadasz tak, jakbyś tam był, bo faktycznie miałam wielokrotnie takie e, sytuacje.
Mhm, to się zdarza bardzo często, nie każdy potrafi ocenić gabaryty swojego samochodu i po prostu parkuje w to miejsce, gdzie akurat jest wolne, zwłaszcza że tych miejsc parkingowych e, brakuje, gdyż samochodów na drodze jest coraz więcej. Natomiast e, z pozycji aplikacji MySkoda możesz poprosić twój samochód, aby wyjechał, wyjechał tyłem bądź przodem z tego miejsca parkingowego. Wówczas nie masz najmniejszego problemu, aby dostać się do swojego auta.
No to naprawdę teraz mnie bardzo zaskoczyłeś. Jeżeli to auto jest w stanie zaparkować za mnie, posiada sztuczną inteligencję, to ja to kupuję.
Mhm. Tak. Słuchaj, bardzo się cieszę, że tak mówisz. Akurat e, przygotuję dla Ciebie świetną ofertę. Umówimy się po nagraniu i jestem pewien, że będziesz zadowolona z użytkowania Skody Enyaq.
Dobrze, ale nie jestem, nie jestem aż takim łatwym klientem.
Mhm.
Może przekonajmy widzów jeszcze do tego, że faktycznie pojazd elektryczny nie wydaje żadnych dźwięków.
Tak, za chwilkę odpalę Skodę Enyaq. Odpalę, jak to brzmi w samochodzie elektrycznym.
Tak.
Uwaga.
Drodzy Państwo, słyszycie tę ciszę?
No właśnie, tak funkcjonuje samochód elektryczny. Podobne wrażenie mamy podczas jazdy. Jedynym takim sygnałem dźwiękowym, który wydaje auto, jest to sygnał emitowany do prędkości trzydziestu kilometrów na godzinę, po to, aby inni użytkownicy drogi, na przykład piesi czy też rowerzyści, byli świadomi tego, że to auto rzeczywiście gdzieś wyjeżdża, czy też znajduje się za nami, aby nie wykonali jakiegoś nagłego ruchu, prawda, który spowodowałby to, że no, nagle nam, prawda, wjadą pod, pod koła samochodu.
Mhm.
I tutaj też nie musimy tym aż tak bardzo się przejmować, ale oczywiście musimy się mieć na baczności, co się dzieje dookoła auta. Otóż samochód posiada, posiada system szybkiego wykrywania pieszych czy też rowerzystów, którzy nagle potrafią wtargnąć na drogę.
Mhm.
I co się dzieje? W razie potrzeby albo zwolni, albo po prostu nagle zatrzyma, aby chronić tego rowerzystę.
Świetnie. Mhm. Fajnie, bo auto z pewnością jest no, super wyposażone naprawdę dla takich miłośników y, designu, ale cieszę się, że cały czas podkreślasz to, że jest bezpieczne.
Mhm. Mhm. Tak, zgadza się.
Dobrze, wnętrze mamy za sobą.
Mhm.
Mówiłeś o podróżowaniu. Samochód jest sporych gabarytów, więc myślę, że spokojnie mogę wybrać się na dalszą podróż.
Mhm.
A jak podróż, to walizki, a uwierz mi, że mam ich naprawdę sporo. I chciałabym, aby zmieściły się w bagażniku.
Ten samochód jest do tego stworzony.
Zobaczymy?
Zapraszam Cię do tylnej części auta.
Świetnie. Mhm.
Pokażę Ci teraz sposób otwierania auta, który najbardziej lubię.
Nie no, serio.
Tak, e, spójrz, samochód ma naprawdę ogromny bagażnik.
Super.
Pojemność tego bagażnika wynosi pięćset osiemdziesiąt pięć litrów.
Mhm.
To jest naprawdę dużo jak na samochód gabarytów S U V-a, tym bardziej elektryczny. Tym bardziej, że w podłodze tego bagażnika znajduje się ogromna bateria, która służy do napędzania tego auta, która gromadzi energię właśnie dla silnika elektrycznego. E, jako ciekawostka powiem Ci, że bez względu na to, czy wybierzesz mniejszą baterię o mniejszej pojemności, czy o większej pojemności, e, pojemność bagażnika nie zmieni się, będziesz mogła zapakować tak jak tutaj dwie walizki plus ogromny plecak. Zakładam, że jeśli razem byśmy się wybierali na wakacje, twoje by dwie walizki należałyby do ciebie, a plecak należałby tylko do mnie.
Mhm. Yy, tak. Wiesz, właśnie tutaj Paweł, nasz realizator, pozdrawiamy serdecznie, White Studio, yy, że no niestety, no, no Paweł chce jechać z nami. Zmieści się?
E, zmieści się. Otóż tylna kanapa w całości się składa, wówczas pojemność bagażnika zwiększy się do tysiąca siedmiuset dziesięciu litrów. Zapewne zmieściłby się Paweł z jego całym sprzętem reali-, realizatorskim. Tylko Aniu, po co nam Paweł na wakacjach?
Paweł, <laughs> słyszałeś?
<laughs>
Porozmawiamy po nagraniu. Okej, mogę teraz ja zamknąć?
Bardzo proszę, spróbuj.
Ciekawe, czy mi się uda. Tak jakbym kopała piłkę, prawda?
Pięknie.
Samochód odpowiedział na twoją nogę, to znaczy, że jest już twój.
Dodam, że to auto jest nie dość, że funkcjonalne, ekonomiczne, elektryczne, ale jeszcze do tego magiczne.
Mhm. W pewnym sensie tak.
Magiczne są również światła, na które już wcześniej zwróciłam uwagę.
Mhm.
Są piękne, naprawdę y, pięknie się prezentują, ale światła to przede wszystkim bezpieczeństwo. Przecież często podróżujemy nocą i wtedy też musimy zwracać, zwracać uwagę na to, jak, w jaki sposób y, auto oświetla nam drogę.
Zgadza się. Tak, producent Skody od wielu, wielu lat stawia głównie na bezpieczeństwo podróżowania naszych użytkowników tych samochodów. Posłuchaj, jeśli chodzi o światła, są to światła w technologii typu Full L E D Matrix. Czym one się charakteryzują? Otóż te dwa reflektory posiadają w sobie czterdzieści osiem niezależnych, ale silnie emitujących światło diod L E D-owych. Brzmi to tak na początek bardzo skomplikowanie, prawda? Natomiast co dają te diody? Te diody silnie, te diody intensywnie współpracują z kamerą, która się znajduje w szybie czołowej tego samochodu mhm. I inteligentny system cały czas bada drogę, która się znajduje przed naszym pojazdem. Wyobraźmy sobie, że, że jedziemy późnym wieczorem, jest mrok, zmrok albo nocą i przed nami zbliża się jakiś pojazd, który, prawda, emituje światło, bądź jedzie rowerzysta, motocyklista, być może idzie pieszy z kamizelką odblaskową. Wówczas te poszczególne diody będą tak pracowały, aby ich emitowana wiązka światła nie oślepiała tego motocyklisty czy też innego użytkownika drogi. My tym samym nie tracimy na pełnym oświetleniu drogi, która naprawdę sięga bardzo, bardzo daleko.
Rozumiem, czyli dbamy o bezpieczeństwo nie tylko swoje, nas jako kierowcy, pasażerów, ale również innych uczestników drogi.
I to jest podstawa.
Mhm, świetnie. Mariusz, wiesz jeszcze o co nie zapytałam?
Nie wiem. <laughs>
Wszystko już wiemy, jest piękne, funkcjonalne, możemy wyliczać w nieskończoność, ale jestem ciekawa, ile kosztuje takie cacko.
Mhm. Tak, ten samochód kosztuje w granicach około stu osiemdziesięciu do dwustu kilkudziesięciu tysięcy złotych, ale oczywiście w zależności od jego wyposażenia. Takie informacje zawsze już podajemy klientom, którzy dokładnie są w stanie skonfigurować sobie ten samochód przy biurku z handlowcem.
Mhm. Świetnie. Tak jak zapowiadaliśmy na początku naszej transmisji, zachęcaliśmy do Państwa do zadawania pytań, ale już w zapowiedzi naszej transmisji pojawiło się pierwsze z nich.
Mhm.
Pan Artur pytał, miał pytanie odnośnie dostępnych opcji finansowania.
Mhm.
Wiemy, że mając firmę możemy skorzystać z leasingu, możemy wziąć auto w leasing. A co w przypadku osób fizycznych takich jak ja? Czy ja również mogę skorzystać z takiej opcji finansowania?
Tak, i na takich klientów jak ty czekamy najbardziej. Są to klienci, którzy bardzo często spełniają swoje marzenia, kupują samochód w dużo wyższej wersji wyposażenia niż zakładali wcześniej, bo wydawało im się, że nie jest ich stać na ten samochód. Dlaczego? Otóż, żeby jeździć naprawdę fajnym, w pełni wyposażonym samochodem, nie musimy wykładać na niego pełnej gotówki. Wystarczy, że założymy jakiś wkład własny bądź nie. Określimy dla banku, ile lat chcielibyśmy taki samochód użytkować, na przykład od dwóch do czterech lat. Określimy też przebieg, jaki ten samochód pokona w przeciągu załóżmy trzech lat i tak naprawdę to, co jest dla nas istotne, to jest rata, którą będziemy płacili co miesiąc.
Mhm.
Po okresie użytkowania, załóżmy trzyletnim, podejmiemy decyzję, którą przesyłamy do banku, czy to auto chcielibyśmy wykupić z banku, a może po prostu chcielibyśmy go zwrócić i wybrać sobie kolejne auto w innym wyposażeniu, które nas też bardzo interesuje.
Mhm. Brzmi obiecująco.
Mhm.
Słyszę już kolejne pytanie odnośnie baterii. Jaka jest gwarancja na baterię?
Tak, producent daje gwarancję osiem lat na baterię lub do stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów przebiegu, gwarantując, że nie zmienią się właściwości przyjmujące energię poniżej osiemdziesięciu procent.
Mhm. Mamy jeszcze jedno pytanie, cytuję, dwieście tysięcy za ENYAQ to drogo.
I tak, i nie. Tutaj zachęcam cały czas do przeliczenia sobie e, takiego kosztu utrzymania miesięcznego e, samochodu, czyli do przeliczenia finalnej raty, ile byśmy za niego faktycznie płacili. Biorąc pod uwagę to, że jest to samochód zeroemisyjny i część naszych klientów posiada tak zwaną fotowoltaikę, gdzie sami produkują prąd i mając na myśli to, że nie muszą tankować samochodu, prawda, co któryś dzień, czy co tydzień, niektórzy raz na dwa tygodnie, nie muszą wydawać, ponosić kosztów za paliwo, prawda, do tankowania tego samochodu. To w przypadku klientów posiadających fotowoltaikę ich koszty utrzymania obniżają się w budżecie często nawet o tysiąc złotych, tylko dzięki temu, że mogą naładować ten samochód na własnym podwórku.
Mhm.
Więc tak naprawdę cały czas zachęcam klientów do tego, żeby nie skupiali się na wartości e, finalnej tego samochodu. Ich tak naprawdę to nie interesuje. Nigdy za ten samochód w pełni nie zapłacą. Zawsze będzie to wartość, którą po prostu oddadzą do banku, której nie muszą spłacać, a skupmy się na tym, ile tak naprawdę miesięcznie jesteśmy w stanie płacić za takie auto, aby dostosować go do swoich potrzeb.
Logiczne. Mhm. Mhm. A teraz kolejne pytanie techniczne. Auto było testowane. Jak wypadło w tych testach zderzeniowych?
W testach zderzeniowych ma pięć gwiazdek w testach N C A P.
Mhm. Pytanie ostatnie do reżyserki. Czy to już wszystkie pytania?
Czuję się jak na licytacji. Czy ktoś jeszcze e, chce dać więcej? Jeszcze jedno pytanie. Jeśli nie, to ja mam ostatnie.
Mhm.
Chciałabym skorzystać z możliwości jazdy próbnej. Czy jest to możliwe?
Tak, serdecznie Cię zapraszam. Najprostszą metodą skorzystania z jazdy próbnej jest po prostu odwiedzić nasz salon w Siedlcach na ulicy Brzeskiej sto osiemdziesiąt jeden. E, możecie to Państwo sobie ułatwić, telefonując do nas i po prostu umówić się na taką jazdę próbną lub e, ze strony skoda kropka p l zamówić taką jazdę próbną. Z przyjemnością odzwonimy do Państwa i dobierzemy samochód, którym jesteście zainteresowani.
Świetnie. Salon marki Skoda w Siedlcach, CARSED, to profesjonalizm, jakość obsługi, wspaniali eksperci. Auto jest cudne, jak Mariusz Cudny. Także jeszcze raz bardzo dziękuję Ci za wszystkie informacje.
Bardzo Ci dziękuję, Aniu.
Podziwiam wiedzę, a Państwa również zachęcam do odwiedzenia salonu. Jesteście codziennie.
Tak, jesteśmy codziennie od poniedziałku do piątku od ósmej do osiemnastej, w soboty troszeczkę krócej od ósmej do piętnastej.
Jasne. Świetnie. A już teraz zapraszamy Państwa na kolejną transmisję. Myślę, że będzie równie ciekawie. Jeszcze raz dziękuję za to, że spędziliście z nami ten wieczór. Żegnam się z Państwem ja, Anna Rękawek i nasz ekspert.
Mariusz Cudny, dziękuję Ci, Aniu, dziękuję Państwu.
Dziękuję. Do zobaczenia.